Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata, witam Was bardzo gorąco na moim kanale w trzecim odcinku mojej krótkiej serii, w której poznajemy karierę dekoratora wnętrz. Jak pamiętacie, pierwsza renowacja nam się nie udała, druga renowacja nam się udała, dzisiaj będzie trzecia, będzie to również renowacja pomieszczenia. Jeszcze tak szybciutko Wam powiem, że pakiet rozgrywki Wystrój Marzeń jest już dostępny na platformie Origin. Jego cena to osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Tak, dobrze słyszycie. Ja Wam powiem, że mimo wszystko jestem zdziwiona, ponieważ okej, ja słyszałam, że te ceny mają zostać wyrównane i tak dalej, i tak dalej, ale gdzieś tam jeszcze chodziły pogłoski, że no Gwiezdne Wojny były droższe ze względu na tą kolaborację Simsy Gwiezdne Wojny. I tak powiem Wam, że mimo wszystko myślałam, że będzie cena normalna, jak kie-, znaczy taka jak kiedyś, czyli te sześćdziesiąt dziewięć złotych. No ale niestety e, pakiety rozgrywki od teraz będą droższe dwadzieścia złotych. No, także możecie kupować albo czekać na promocję, co <laughs> sobie życzycie. I, a my teraz jedziemy, słuchajcie, e, przeprowadzić renowację i powiem Wam już, że e, poznałam e, sposób, jak się to powinno robić, e, więc dzisiaj Wam to pokażę, jeżeli jeszcze tego nie widzieliście. Ja się zorientowałam już po publikacji e, filmu, także no, no jakby mogliście zobaczyć takie moje pierwsze potyczki na spontanie, a teraz już to wszystko jest bardziej zaplanowane i powiem wam szczerze, trochę słabo, bo to się teraz takie prostsze wydaje. Ja wam wszystko powiem, bo to troszeczkę taka też jest wersja dla leniwych, ja to tak śmiesznie nazwałam. No zaraz wam wszystko pokażę, bo nie chcę teraz mówić z tego względu, że nie będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. E, Dlatego też na spokojnie przejdziemy do tej renowacji i e, wszystko wam powiem, wszystko wam pokażę. Dobrze, jesteśmy tu w dużym domu. Warto by się tutaj było z nimi wszystkimi po prostu e, przywitać, e, poznać, no i dowiedzieć się, czego tak naprawdę oni od nas e, oczekują, czego oni od nas e, chcą. No bo to jest ważne. E, tutaj musimy znowu się dowiedzieć, co lubią, czego oni nie lubią. Dobra, witajcie się wszyscy, witajcie się. Powiem wam, że właśnie zrobiłam sobie taką jedną rozgrywkę, żeby po prostu sprawdzić coś. A jak to sprawdziłam, to się troszeczkę zawiodłam. <laughs> Troszkę, troszkę, bo, bo wydaje się to za łatwe. Jednakże z drugiej strony może te późniejsze poziomy będą e, troszeczkę trudniejsze. No, no zobaczymy, zobaczymy, nie ma co tutaj oceniać, my dopiero jesteśmy po pierwszym awansie. Nie lubi wystroju w stylu królowej Anny. No dobra, no w porządku, jak tego nie lubisz, to nie będziemy cię zmuszać. I znowu nie będziemy wiedzieli, który pokój mamy zmienić, ale ja wam zaraz coś pokażę, to po prostu e, bohemy. Dobrze, styl bohemy. No i ulubiony kolor, e, kolor brązowy, więc w sumie powiem wam szczerze... O, a może oni teraz nam coś pokażą? Nie. Nie, ona poszła spać, myślałam, że... Bo tak słyszałam takie plotki, że, że podobno oni pokazują, ale mi jeszcze nigdy niczego nie pokazali, więc trochę jestem e, zdziwiona i, i nie wiem, jak to, jak to jest. No ale dobra, słuchajcie, odsyłamy ich i w sumie, w sumie powiem wam, że myślałam, że już teraz będziemy mieli coś trudniejszego, ale jeżeli nie mamy, to pokażę wam, o co chodzi. Dobra, możesz już sobie iść, dobra, okej, spoko, zostawcie mnie w spokoju. No i tak naprawdę, słuchajcie, mamy cały wielki dom i mamy tutaj trzy rzeczy, które też za bardzo nie konkretyzują, czego oni chcą. I to, nie, nie wiem sama, nie, dobra, bo to jest za duże pomieszczenie, za mały budżet, to, to nie o to chodzi. E, ale dobra, bo muszę gdzieś zrobić te zdjęcia przed, wiecie? I tylko tak szukam sobie jakiegoś, jakiegoś tak naprawdę dogodnego miejsca. E, no dobra, spróbujmy sobie tutaj na przykład zrobić te zdjęcia. No nie wiem, no, no tak sobie, no tak sobie wybierzemy z czystej ciekawości, bo ja wam zaraz pokażę, o co mi chodzi. Już pewnie i tak większość z was wie, o co mi chodzi, e, ale no dobra. Dobra, te trzy zdjęcia, niech będzie tutaj, tutaj, tutaj. Okej, fajnie. I teraz e, możemy przejść, przejść do trybu budowania. No i teraz zobaczcie, co ja odkryłam. Ja wiem, jak się kliknie to, to się pokazują... Oj, kuś, zepsułam. Aha, dobrze, jednak jest dobrze. To się pokazują rzeczy, które powinniśmy użyć. Tak, ja akurat wybrałam to, czego oni nie lubią, czyli tego tak naprawdę nie mogę stawiać, ale wybieram sobie kolor brązowy. No i tutaj zobaczcie, mam te wszystkie rzeczy, których no mogę użyć, tego jest bardzo, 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 bardzo dużo. No i jeszcze tutaj mamy ten styl bohema. Aha, dobra, bo mi się tutaj wszystko okej. Czyli zobaczcie, tak naprawdę wybrałam sobie wszystkie brązy plus do tego e, styl bohema. Akurat tego troszkę mniej zostało. No i zobaczcie, wystarczy, że... No dobra, jak mamy tu taki budżet, no to wystarczy, że ja to sobie tak naprawdę na odwal poustawiam. Powiem wam szczerze, że zrobiłam sobie taką e, renowację, e, taką renowację, która tam ktoś lubił jakieś tam rzeczy komediowe, e, jakieś tam inne ciekawostki i tak dalej. Trzeba może jakiś kodzik tutaj wpisać, bo nic tak nie umeblujemy. No i generalnie, słuchajcie, ja postawiłam dwie rzeczy, po prostu porozrzucałam je po całym, e, całym domu. Po prostu je porozrzucałam. Nie patrzyłam na to, gdzie ja to stawiam.
I wiecie co? I oni byli naprawdę przeszczęśliwi e, ze względu na tą renowację. E, także ja wam powiem, dlatego ja się śmieję, że trochę dla, e, dla leniwych, bo można by to było tak naprawdę ustawić gdziekolwiek, a oni i tak będą zadowoleni, e, bo mówię wam, tu jest ta renowacja pomieszczenia, oni nie określają tego pomieszczenia. Tak jak mówię, niektórzy mówią, że, że oni pokazują, no ja, ja nigdy, ja nigdy nie miałam pokazanego, zresztą sami widzicie, że oni e, nie chcą mi nic pokazywać. Nie, ten dywan wygląda źle, no ale dobra, nie, to może jakiś jaśniejszy. Nie, ten też nie pasuje. Generalnie można to zrobić w bardzo prosty sposób, żeby się nie przemęczać. Bo widzicie, ja tutaj na początku tak robiłam wielkie, ogromne renowacje, takie, że tam uhuhu, bo ja myślałam, że tak trzeba. A się okazało, że ja się po prostu pomyliłam i tak naprawdę męczyłam was tym, że robimy tą renowację bez powodu. Bo mogłam tam postawić dwie rzeczy i na tym by się jakby cała robota zakończyła, więc trochę śmieszne, więc przyjmijmy na to, że ja po prostu w tych pierwszych odcinkach chciałam sobie powiększyć poziom trudności, czy coś tego typu. Ja wam powiem, że z ciekawości sobie kliknęłam prawym przyciskiem z kodem na simkę, no i tam były te wszystkie opcje debugowe, tak? Tam można sobie wybrać karierę, zlecenia, przepraszam. I wiecie co? I, i tam robi się ciekawie z czasem, z tego względu, że tam na przykład jest dodanie tego piętra, że oni naprawdę chcą mieć, nie wiem, garderobę, że oni chcą mieć coś innego, dodatkową łazienkę, dodatkowe piętro i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie to, co się później tam dzieje, ja po prostu, wiecie co, ja to im pozmieniam te, te meble na te jakieś tam... Ja, i, i tak naprawdę to nie jest potrzebne, bo, no bo nie jest to potrzebne. Oni i tak będą zadowoleni już. Nieważne, co ja bym tutaj nie postawiła tak naprawdę. <laughs> Smutne, smutne, ale prawdziwe. Nie, no poważnie tak jest. No poważnie tak jest. W sumie mogę wam po tej renowacji to zademonstrować. To sobie zrobimy jakby dwie renowacje. No chyba, że coś fajnego nam, że coś fajnego nam się już w tych zleceniach po prostu, no, pojawi, tak? Mówię wam, że generalnie w ogóle ta kariera jest fajna, nie ma tutaj co się oszukiwać, jest fajna, jest naprawdę w porządku. Jednakże ja sobie zdaję z tego sprawę, że Po jakimś czasie może ona się już znudzić, e, bo może być już po prostu troszkę męcząca, no bo ile to można meblować? No chyba że ktoś lubi meblować, tak? Mm, więc no jakby tutaj są takie dwie opcje, albo się lubi meblować, albo się nie lubi meblować i się w ogóle e, z tej kariery no nie korzysta, tak? No bo jakby no nie, nie trzeba z niej korzystać. Jednakże y, ja jeszcze będę chciała wam taki zrobić fajny film y, pod tytułem, czy warto kupić właśnie wystrój y, marzeń, bo po prostu, no często to robię takie filmiki, akurat do kolekcji tak nie robiłam, bo stwierdziłam, że film trwałby pięć sekund, dlatego też e, tym razem chcę wam powiedzieć, że taki film e, u mnie się pojawi na pewno e, na dniach. W sumie nie wiem konkretnie kiedy, ale będzie on na dniach. E, Coś takiego dla was właśnie przygotuję. Przygotuję z wielką chęcią. Dobra, zobaczcie, my dopiero trzy tysiące tutaj wydaliśmy, a oni mają aż sześć. No ale dobra, no tak sobie możemy tutaj podziubdziać, podziubdziać, podziubdziać. Ehm, tak naprawdę... Dlatego mówię, zobaczcie, ja tu robię wymianę tych mebli. Szkoda, że tutaj nie zrobiłam zdjęcia. No ale niech już, niech już tak będzie, no trudno. No trudno. Chociaż słuchajcie, ostatnio właśnie wykorzystałam cały, um, cały jakby budżet i oni byli zadowoleni, więc ciekawe jak zareagują, jeżeli ten budżet nie będzie do końca e, wykorzystany. No to w sumie możemy taki eksperyment zrobić, bo po co ma się na non stop wszystko nam udawać, tak? A właśnie, jeżeli są niedozwolone, niedozwolone pomieszczenia, to czy ja mogę tu coś dobudować? Nie możesz dodawać nowych pomieszczeń, okej. No właśnie o to mi chodziło, czy, czy ta opcja jest po prostu zablokowana, czy można tak to po prostu e, zepsuć tą renowację najnormalniej w świecie. No dobra, ja, mi się wydaje, że może być. E, spróbujemy tak, że zostawimy im trochę tych e, pieniędzy i zobaczymy po prostu, mm, jak oni zareagują. Możemy ich tutaj już e, z powrotem e, zaprosić. Aha, dobra, musimy zdjęcia pozrobić. Już nie pamiętam, czy, co ja tu za zdjęcia robiłam. Dobra, niech tak będzie. Aha, na tą kuchnię to ja niepotrzebnie zrobiłam te zdjęcie. No dobra, trudno, to zrobię tutaj salon... Gdzie to? Aha. Zrobię tutaj salonowy i przedstawię im po prostu dwa zdjęcia. Hm. No bo tak też można, tak? No chyba że jest też wymóg pokazywania, pokazywania tych, ym, tych trzech zdjęć. Zaraz zobaczymy. Czekajcie, aha, bo ja, dobra, to nie będzie to, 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 to. Aha, dobra, muszą być te trzy. No nieważne. Nieważne, że one do siebie nie pasują, ale im pokażemy i zobaczymy, co oni na to. Tak, już możecie przyjechać. Dzień dobry Państwu. Dobra, wracaj do tego domu, bo ty się będziesz tutaj e, bała. Pokaż klientowi efekt renowacji. Dobra. A co, oni są obrażeni? A nie, oni idą z zamkniętymi oczami, ja się posikam. <laughs> Ale jaja jak berety.
Dobra. <laughs> Wspaniały film! To zdjęcie pierwsze naprawdę tak bar... Tutaj naprawdę... Powiem wam, że te zdjęcia naprawdę tak odwzorują <laughs> moją, moją ciężką pracę, że... Mhm. No zobaczymy, zobaczymy, jak oni tutaj zareagują na to. A czy powiem wam, że ja ten, też będzie śmiesznie, jak znowu im się nie spodoba. A się okaże, że to jest po prostu za trudne e, dla mnie i na mój mózg. E, dobra, oni się tam tulą. Przestańcie się tulić, tylko... E, tylko tutaj rozmawiajmy sobie o tym, co tutaj w ogóle jest, tak? Oni są już tutaj gotowi na ostateczny werdykt, więc zaraz zobaczymy, e, czy będą na tak, czy będą na nie. Chyba się cieszy, zobaczcie. Tak, tak wygląda. Tak wygląda. Dobra, teraz ciebie, bo ty też musisz dać swój e, werdykt. E, zobaczmy na ciebie. No i co? Cieszysz się? Wygląda na to, że tak. Trochę im się ręka zlagowała, no ale dobra. No teraz do pana domu. Dzień dobry panu, czy panu się podoba? A, jak oni śmiesznie reagują. Nie tulcie się, bo będą z tego dzieci. No i patrzcie. Renowacja jest y, zrobiona. No całkiem nieźle, klienci wydają się zadowoleni z nowego wystroju. Dbałość o szczegóły się opłaciło, co znajduje odzwierciedlenie w simolonach i reputacji. No także widzicie, wystarczy parę mebelków, e, parę mebelków e, postawić i jest wszystko git. Wiecie, to też jest w sumie taka spoko opcja dla tych osób, które twierdzą, że nie potrafią budować. No bo mogą sobie tutaj poćwiczyć w fajny sposób, bo e, jest coś, jakieś cele są po prostu określone, tak? No a po prostu raczej, raczej zaliczą, jak, jak spełnią wszystkie zachcianki. Więc możemy sobie, słuchajcie, spróbować. O, zobaczcie. No i teraz zaczęło się właśnie fajnie. Mamy tak, renowację sypialni, renowację łazienki, e, pokoju dzieciaków, pomieszczenia i garderobę. Co tu się najbardziej opłaca? Sypialnia, słuchajcie. Właściwie nie wiem, co wybrać, czy sypialnię, czy, czy łazienkę, czy pokój dzieci. Dobra, zróbmy sobie sypialnię, słuchajcie, jeszcze w tym odcinku pojedziemy sobie do sypialni i zobaczymy, jak to tam będzie wyglądało. My się musimy trochę zaspokoić nasze potrzeby. Oho, Sulani, więc bardzo fajnie. E, dobra, e, tutaj ja bym chciała zapukać do tych drzwi, halo, to nie ten domek? Dlaczego nie mogę tu wejść? No dobra, no to możemy tak na razie popróbować. Może to tu nie jest wejście? Nie no, musi być tu wejście. No ale dobra, możemy sobie na początek po prostu pogadać. Aha, dobra, tu są drzwi. No to warto też byłoby do nich zapukać, żeby zobaczyć, e, jak wygląda po prostu nasze wnętrze, nasze tutaj e, wnętrze. Dobrze powiedziałam. O, patrzcie, cztery aż rzeczy są, więc e, robi się po prostu bardziej gorąco.
Okej. Okay. Tutaj, no, gdzie ty idziesz? Ty nie idź biegać, musimy... O, widzieliście to? Zasugeruj inny kolor. Nie, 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 poczekajcie, może że nie będziemy sugerować, chociaż nie, ten kolor... Patrzcie, widzicie? Teraz jest troszeczkę tego więcej, dlatego ja mówiłam, że zasugerujemy inny kolor. Zobaczymy, co powie. E, bo tutaj szary to tak smutno będzie. No więc tak jak ja wam mówiłam, że im jesteśmy dalej, e, tym po prostu nie chciała zmienić koloru. A tym po prostu, e, no to się ta kariera, no, rozwija, tak? Więc o tyle po prostu dobrze. Ej, patrzcie, i zmieniło, że nie lubi koloru szarego. No dobra, no, no nie chcę, to nie, co teraz tu robi? <laughs> Robotykę. I styl francuskiej wsi. Patrzcie, jeden z klientów, dla którego pracowała Agata, polecił ją komuś innemu, to z pewnością nie zaszkodzi jej reputacji zawodowej. No na pewno nie zaszkodzi, myślę, że tylko może pomóc. Dobra, i jeszcze bym chciała tutaj... Zobaczymy, co teraz powie, jaki zasugeruje inny kolor z czystej ciekawości. Aha, i nie lubi wspinaczki. O! I fajnie, bo zmieniła to na kolor e, żółty, e, więc e, myślę, że możemy już ją odesłać. I mamy zrobić e, renowację sypialni. No i teraz wiecie, jakby wiemy, o co chodzi, wiemy, co mamy zrobić, tak? Więc jakby o tyle jest e, prostsza, e, prostsza ta renowacja. Śmiesznie, bo tu... No dobra, nieważne. Zróbmy sobie tak te zdjęcie. Tu na wprost. I jeszcze od tyłu. Ok, ale fajnie, fajne to jest w ogóle. Mamy już zdjęcia przed. My się tutaj może usuńmy troszkę. I przejdziemy sobie teraz szybciutko do trybu budowy. I teraz mamy tak, styl francuskiej wsi. Okej, i kolor żółty. No bo ja wam powiem, że niewiele tu mamy rzeczy, to od razu sprzedamy to też. Ja je tutaj w ogóle chcę zostawić, e, chcę jej zostawić, proszę ja was, e, ten tutaj, no te tutaj okna. Po prostu chcę to zostawić. Okej, mamy tutaj, e, możemy sobie zmienić w sumie żyrandol na żółty w takim stylu, jaki ona chce. E, tutaj możemy sobie zegar z boku powiesić. I czy coś jeszcze takiego typowego e, do tego, e, do tej sypialni tutaj się e, znajdzie, czy, czy nie bardzo? Widzę, że tak średnio, słuchajcie. Koszyki wiklinowe, no w sumie możemy nawet jeszcze tu sobie z taką jedną lampkę powiesić, a tu drugą. Jest to w miarę równo? Nie, krzywo jak nie wiadomo co. Cofniemy ją. Okej. Dobra, takiej to zrobimy. Postawimy jej, zobaczycie zaraz lampki nocne, ale przedtem e, wstawimy sobie, tylko czekajcie, żeby oni tu mogli przechodzić. Nie, no raczej nie będą mieć problemu.
I dobra, czy są tu jakieś takie małe szafeczki nocne? E, czy nie bardzo? Widzę, że nie bardzo. E, dlatego też, słuchajcie, weźmiemy sobie tak. To sobie wystawimy, to sobie wystawimy, to również sobie wystawimy. E, to, to w sumie taka ozdoba, e, no mogłaby tutaj zostać z nami, myślę. Myślę, że może tu z nami być. Troszkę takiego wakacyjnego looku. I teraz tak, czekajcie, jeszcze chciałam te kwiaty wyjąć. Okej. I teraz, a, dobra, jeszcze to. I teraz usuniemy ten żółty kolor. I, i, aha, dlaczego tu są teraz, co tak mało? Halo, przed chwilą tu było więcej. Jeszcze raz. No, teraz się tutaj zgadza. Chciałabym tu zobaczyć jakieś szafki w tym stylu. O, to na przykład. Nie, ciemne, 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 żeby do tego łóżka pasowały. Okej, czekajcie, bo mi się tutaj ten dzbanek zawinął. A, stój! Okej, niech to tak sobie stoi, tutaj niech będzie tak. Mm, dobra, to sobie postawimy tak po prostu pod... Też możemy sobie w sumie tu tak, niech sobie stoi jako taka ozdoba. Co w tej robotyce? Usuńmy tą francuską wieś. No, ja ci nie mam gdzie tego postawić, kochana moja. <laughs> Szanowna pani. No nie mam gdzie. Nie mam gdzie niestety. Jakiś dywan, słuchajcie. Czy ty ma jakiś ładny odcień? Nie, brzydko, zbyt pystrokato. <laughs> Dawać mi tu... Nie ma żadnego dywanu? Tu jest jeszcze... A czy on ma ładne kolorki? Eee, e, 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 troszkę mniejszy. No dobra, nawet z takim troszkę żółtym, chociaż on tu tak średnio pasuje. Ale zmienimy jej, słuchajcie, kolor, kolor ścian. Kolor ścian jej zmienimy, żeby tu tak było, wiecie, chociaż to jakkolwiek do siebie pasowało. Chociaż i tak bawią mnie te renowacje, naprawdę. Bawi mnie to, bawi mnie to w moim wykonaniu bardzo strasznie. No ale no, słuchajcie, jakoś tutaj trzeba sobie radzić. Ten chyba będzie... Nie, nie wiem, dobra, a może taki. Nie mamy, nie mamy nic związanego z robotyką niestety. Ale myślę, że ona to powinna przeżyć. Myślę, że ona to powinna przeżyć. Weźmiemy sobie inny ten żyrandol, bo ten jakoś tak mało światła daje. Najlepiej to by było... Mhm. W ogóle nigdy na to nie wpadłam, żeby tak dwie lampy na siebie nakładać. No ale dobra, jest chociaż po prostu jaśniej troszeczkę. Można jeszcze tu sobie lampę wstawić z boku. No tak średnio bym powiedziała. Jakiś fotel się tu zmieści? Czy tak średnio najeżdża?
Ten będzie bardziej pasujący. Chociaż po co im tu miejsce do siedzenia? Przecież mają łóżko, mają tutaj to. To postawmy im tą lampę z powrotem. No dobra. Słuchajcie, ja zrobiłam. Ja zrobiłam. Myślę, że, że spoko. <laughs> Myślę, że spoko dla klienta oczywiście. Dobra, i robimy teraz te zdjęcia. Może teraz to będzie miało taki, wiecie, e, większy, większy sens. Aha, dobra, bo my zaczynaliśmy jakoś tak. Jeszcze się trochę tu usunę. Chcę, żeby te zdjęcia były, wiecie, jak najbardziej po prostu e, podobne do tego, co, co zrobiliśmy. I jeszcze z tej drugiej strony, chociaż nie wiem po co teraz, no bo tam się prawie nic nie zmieniło, ale dobra, niech, niech tak będzie. I okej. Okay. E, możemy w sumie e, zaprosić tutaj zaprosić tutaj klientów, e, żeby, e, żeby wrócili. No zobaczcie, trochę ten pokój ożył, nie oszukujmy się. Dobra, chodź ta. Chodźcie tu moi wspaniali klienci, mam nadzieję, że wam się spodoba moja renowacja. O, jak przybiegli, zobaczcie. Aha, bo ich tu aż cztery osoby mieszkają, no ale dobra. A oni, ale będą jaja, jak oni pójdą na przykład tu albo tu. Przecież ja się wtedy posikam ze śmiechu. Przysięgam. Nie no, chyba idą do tego dobrego pokoju. Okej, mamy, możemy sobie obejrzeć. O, zrobiłam podobne zdjęcia, więc jest dobrze. Jest dobrze, o to chodziło. Mhm. Nie, no wam powiem, że na tych zdjęciach po renowacji to wygląda bardzo fajnie. No dobra, tu to, to bez sensu było. Co ten tu robi, ziomek? Nie, gdzie oni poszli? Gdzie, co ona sprawdza? Zaraz spadniesz do wody! Aha. No i... Serio? Ona szła z zamkniętymi, z zamkniętymi oczami, żeby wskoczyć do... do wody. Mhm. No dobra, ale ja bym chciała wam tutaj jakoś po- pokazywać te rzeczy, żebyście wiedzieli, co my tutaj w ogóle, w ogóle mamy, tak? Aha. Wiecie co? Oni w ogóle mają mnie w nosie. O dobra, przyszli, jest dobrze. Przyszli tutaj, więc okej, oglądajcie, dobrze, że taka rozgogolona łażę. No ale jesteśmy na Sulani, więc yy, myślę, że... E, więc myślę, że tutaj, no, no może tak chodzić, trudno. Musimy tutaj jeszcze z nim jakieś interakcje przeprowadzić. Ja wam powiem, że jest trzeci czy tam czwarty dzień rozrywki, my już tyle znajomych mamy, więc to jest mega, mega plus. Mega plus. Dobra, niech oni się tutaj rozglądają i zaraz zobaczymy, jaki będą mieli werdykt. Sporo się tu wydarzyło. No, rzeczywiście sporo. Dobra, dawaj nam ten werdykt ostateczny, proszę ja ciebie. Kolego. No, już tu widzę, że nie tylko on może już gadać. No i co?
Jest pan na tak, czy jest pan na nie? Szybka decyzja. Śpiewa nam piosenkę chyba, wiecie? Nie całuj mnie po szyi! No, dobra. Jeden załatwiony. Teraz drugi. No i oni tak chodzą po tym domu, jak ja bym im dom cały robiła. Ja im tylko zrobiłam sypialnię. Jedną. Dobra. Panie, jak tam wrażenia? Jesteś so excited? Okej, chyba jest, ale już mnie nie całuje, więc po, po szyi, więc jest gites. E, I jeszcze ty, no daj się tu kliknąć. Halo. Jakaś nienormalna. Patrzcie, nie mogę nią, z nią nic zrobić. O, dobra, udało się. No i co? So excited. No i dobra, no słuchajcie, zrobione, wracamy do domu. Tak to wygląda właśnie. Tak ta kariera wygląda. Tyle wam powiem. <laughs> No i zobaczcie, mam tutaj awans na stanowisko specjalistka do spraw zarządzania przestrzenią. Agata awansowała i teraz będzie, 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 będzie co? A, będzie pracować jako specjalistka do spraw zarządzania z przestrzenią. Udało się także zdobyć e, bonusy, tam nowe ubrania. Możesz teraz otrzymywać od klientów trudniejsze i bardziej ograniczające zlecenia dla dekoratorki wnętrz. Więc generalnie jak wejdziemy sobie tutaj e, w zlecenia, żeby wybrać, mamy już dobrą, zobaczcie, reputację. No to co mamy? Oczywiście renowację pomieszczenia. Mm, tutaj jeszcze nie możemy. Znowu pomieszczenia i renowacja całego poziomu chyba. Więc generalnie coś tutaj wybierzemy. W sumie możemy już to wybrać, ten, ten poziom. Ale to już zrobimy w następnym odcinku, ponieważ już dzisiaj zrobiliśmy dwie renowacje. To na dzisiaj wystarczy, a ja się z wami żegnam. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji. Cześć!